No hej, taka krótka pogaduszka na temat agresji u psów. Słuchajcie, są psy agresywne z natury, tak jak ludzie. Przecież koło takiego ono już to da ci w pysk, bo taką ma naturę po prostu. I ich miejsce jest za klatkami, naprawdę, tylko i wyłącznie tam. Są psy, które są do agresji zmotywowane jakimiś czynnikami zewnętrznymi, traumami, czymś takim. Też tak może być. Ale bardzo często agresja wywołana jest przez opiekuna. Czemu? Bo opiekun ściąga tego psa na smyczy. Bo pies chce iść do innego psa, chce się z nim przywitać, ale jest szarpany. I cały czas taki nacisk. I jemu się potem układa w głowie taki odruch Pawłowa. Inny pies, nieprzyjemne uczucie. Inny pies, nieprzyjemne uczucie. Za trzecim razem sam będzie agresywny. Więc pomyślcie o swoim własnym zachowaniu i czasami dajcie psom troszeczkę luzu, tak żeby sobie mogły żyć tak, jak one chcą, a nie tak jak my chcemy, żeby one żyły.